Spokojnie przespaliście noc, czy były takie emocje, które nie pozwoliły przespać?
Nie, na pewno emocje były. Przecież nie co chwilę zdobywa się mistrza Polski. Tak więc były emocje. Dalej jesteśmy na pewno zadowoleni z tego faktu. No ale za niedługo trzeba przejść dalej do pracy.
No, zdobyć mistrza i to jeszcze na dwie kolejki na dobrą sprawę przed końcem, to już chyba jest szczyt tego, co można osiągnąć.
No na pewno nie zakładaliśmy na początku rundy, że my tego mistrza osiągniemy już na dwie kolejki przed końcem, chociaż mieliśmy przewagę dość sporą. Jednak tak się kolejki potoczyły, że ta przewaga stopniała. Legia Warszawa zaczęła nas gonić. No ale końcówka ułożyła się tak, że oddaliśmy się spokojnie na taką przewagę, która pozwoliła na dwie kolejki przed końcem cieszyć się z tego mistrzostwa.
No i to wczorajsze zwycięstwo, które już chyba zupełnie przypieczętowało to, że faktycznie jesteście mistrzami i na ten tytuł w pełni zasługujecie.
No na pewno tak. My sobie w piątek powiedzieliśmy, że cokolwiek co się stanie w niedzielę, bo widzieliśmy, że Legia gra w Bełchatowie, widzieliśmy, że każde potknięcie tego zespołu sprawi to, że jesteśmy mistrzami Polski. To chcieliśmy w poniedziałek tutaj na Dialog Arena pożegnać ten sezon dobrym występem i chyba się to udało, bo zwyciężyliśmy w meczu z rywalem, no, który jest zawsze ciężki, czyli Lech Poznań.
A w jaki sposób dowiedziałeś się o tym, że twój zespół został mistrzem Polski? W niedzielę po kościele?
Tak, w niedzielę po kościele, naprawdę, bo wyjeżdżałem z kościoła i dostałem SMS-a, że Legia zremisowała.
No, jak trafiłem. Starałeś się pewnie uczulać w piątek chłopaków, żeby nawet jeżeli ten scenariusz ułoży się po waszej myśli, żeby nie panowało takie rozprężenie w zespole. Udało się to osiągnąć, czy jednak chłopcy
Na pewno rozprężenie było, bo spotkaliśmy się w poniedziałek na rozruchu i widziałem na twarzach niesamowitą radość u chłopców, ale też w rozmowie z nimi zobaczyłem, że ten mecz poniedziałkowy, wieczorny jest dla nich bardzo ważny i bez względu na to, co się stało wcześniej, czyli to Mistrzostwo Polski, nie zmieni faktu tego, że chcieli ten mecz wygrać i mówię, udało im się to.
bardzo pewnie szliście w kierunku mistrzostwa Młodej Ekstraklasy, ale czy były jakieś elementy, momenty zwątpienia?
Może nie zwątpienia, ale na pewno mieliśmy dość tam delikatną zadyszkę na początku rundy, ale chyba tą zadyszkę miał każdy zespół Młodej Ekstraklasy, bo nikt nie miał równego sezonu, a chyba my ten sezon mieliśmy najrówniejszy, bo mimo wszystko tych potknięć mieliśmy mniej i dlatego wygraliśmy tą ligę.
Byliście mistrzami Polski juniorów starszych. Twój zespół został uznany najlepszym młodzieżowym zespołem na gali tygodnika Piłka Nożna. Teraz jesteście mistrzami Młodej Ekstraklasy. Poprzeczka systematycznie idzie do góry. Czy to nie będzie za dużo dla tych chłopaków?
Ja wiem. Na pewno ja powiedziałem chłopcom jedno przed meczem, że na pewno w tej piłce młodzieżowej tutaj Zagłębie Lubin przeszli do, jakby nie było, do historii, bo nie wiem, czy tak szybko komuś się uda zdobyć Mistrzostwo Polski juniorów starszych, a za rok powtórzyć zaraz już w takiej półseniorskiej piłce Mistrzostwo Polski Młodej Ekstraklasy. Poprzeczka wysoko, no chyba, nie wiem, sport jest taką dziedziną, że no jak chce się osiągać sukcesy, chce się iść do przodu, no to cały czas trzeba coś zdobywać. Oni na pewno mają teraz świadomość tego, że posiadają jakieś umiejętności, ale to musi być dalej poparte ich ciężką pracą i to, żeby osiągnęli to, co zdobyli w piłce juniorskiej, takiej półseniorskiej, żeby kiedyś osiągnęli w piłce tej dorosłej i mogli się cieszyć, tak jak w sobotę Lech Poznań ze zdobycia Mistrzostwa Polski w piłce seniorskiej.
Za Wami w ogóle ciężki sezon, ale ten tytuł mistrzowski jest na koncie, ale to bardzo ciężkie zadanie przed sztabem trenerskim, bo tak naprawdę ta kadra w porównaniu z seniorską piłką, z ekstraklasą nie jest taka sama, bo tutaj w dużej mierze zależy, kto będzie kontuzjowany właśnie w pierwszym zespole, kto dojdzie, kto gdzieś pojedzie na kadrę. To są zawodnicy, którzy często wyjeżdżają na kadrę, także był ból głowy parę razy, kogo wystawić.
Znaczy to jest specyficzna drużyna, tak jak chyba każda drużyna rezerw. Niekiedy się przed meczem dowiadujemy, dzień przed meczem tak naprawdę jakim składem wystąpimy i niekiedy jest to ciężkie potem, żeby na odprawie, nie wiem, w dwóch, trzech słowach powiedzieć, jak mamy grać. Ale współpracuję z tymi ludźmi od dłuższego czasu i wiedzą, czego od nich wymagam. Z pierwszej drużyny chłopcy, jak schodzili do nas do grania, tak naprawdę pomagali i to wykonywali na boisku swoje zadania bardzo dobrze, tak więc to się jakby te dwie rzeczy, czyli ci młodzi chłopcy plus ci zawodnicy doświadczeni, którzy schodzili, osiągnęli ten sukces razem, bo naprawdę pomoc tych zawodników niekiedy była bardzo duża.
A jakim wyróżnieniem dla trenera, co muszą jeszcze osiągnąć ci chłopcy, żeby trener Adam Buczek był w pełni z nich zadowolony i dumny?
Ja jestem z nich zadowolony, naprawdę to.
No ale mam tu na myśli jakąś taką, powiedzmy, krok ku seniorskiej piłce.
Ale no to wiadomo, że wszyscy sobie życzymy tego, żeby na tym się to nie skończyło, żeby ci chłopcy zaistnieli w piłce dorosłej. To jest naturalną sprawą, choć na pewno to nie będzie takie łatwe. Ale zobaczymy, jak to dalej się to potoczy. No, przede wszystkim życzę im, żeby zdrowie im dopisywało, bo jak to im dopisze, to reszta zależy od nich.
Ty powiedziałeś kilka miesięcy temu po Mistrzostwach Polski w Iławie, wszedłeś do autobusu, wziąłeś mikrofon do ręki, spytałeś ich mistrzowie, co dalej. Jak to wyglądało wczoraj po tym sukcesie? Czy taka rozmowa dopiero czeka?
No już tego Nie, już takiego pytania na pewno nie będzie, takiej rozmowy nie będzie. Ja myślę, że ci chłopcy coraz bardziej dojrzewają, stają się coraz bardziej dorośli i chyba są coraz bardziej sami świadomi tego, co chcą w życiu robić i na czym im zależy, bo Bo to jest najważniejsze, a nie to, co ja będę powtarzał, bo tak naprawdę nasze drogi mogą się rozejść i to oni będą decydować o sobie i muszą pamiętać, że to sami muszą stawiać sobie kolejne cele.
To ostatnia rzecz. Kilka miesięcy temu też powiedziałeś mi, że zadowoli cię, jeżeli dwóch zawodników z twojej drużyny przebije się na stałe do kadry pierwszego zespołu. Jak teraz patrzysz na tą liczbę? Dwa to jest mało czy dużo?
Ja myślę, że patrząc wstecz, <laughs> to dwa to będzie bardzo dużo, a naprawdę tak to życzę im, żeby się wszyscy przebili do tej piłki seniorskiej i kiedyś mógłbym na nich patrzeć, jak grają w Ekstraklasie. Jak im się uda i dane im to będzie w Zagłębiu Lubin, a może, jak to wiemy, losy różnie toczą piłkarzy, że może w innych klubach, ale życzę im tego z całego serca, żeby doszli jak najwyżej, bo wiem, że takie sobie cele stawiają.